Łowcy Czarodziejek.
O, kolejny rok szkolny w Alfei. Pierwszy raz bez nas, Bloom. Tyle wspomnień. Dziwnie jest wrócić do szkoły i być po drugiej stronie biurka.
Po tej właściwej. Koniec egzaminów ustnych, testów i klasówek. Teraz my jesteśmy nauczycielkami.
Pamiętacie to? Trzy lata temu byłyśmy na ich miejscu, a dziś jesteśmy...
Winx, to one! Sławne, to chciałaś powiedzieć, Muza?
Nie, Stello. Miałam na myśli dorosłe. Ale nie mówiłam o tobie.
Autograf!
Stella tutaj!
Spokojnie, dziewczyny. Tam jest Bloom! I Stella!
Jak cudownie was poznać! Ty jesteś Layla, księżniczka Andros. A ty musisz być Tecna. Tyle o tobie słyszałam.
Mogę poprosić o autograf?
Chyba nie mam długopisu.
Musisz jej wybaczyć, dopiero się uczy.
Rety, ale powitanie.
Daj spokój, aż zatęskniłam za Trix. Były mniej agresywne.
Spóźnimy się, Stello, chodź!
Muszę lecieć, dziewczyny. Do zobaczenia.
Dzień dobry paniom. Miło was widzieć. Witajcie.
Dzień dobry, pani Gryzeldo.
Proszę za mną, pani dyrektor na was czeka. Najpierw zaprowadzę was do pokoju.
Nie trzeba!
O! O! Czekajcie!
A? O! Tak?
A, kim jesteście? To nasz pokój.
Hmm? Wcale nie, to nasz pokój.
Cloris ma rację, Laylo, to pokój dla uczennic. Wasz znajduje się w skrzydle nauczycielskim. Myślałam, że to wiecie.
Już nie jesteście uczennicami. Musicie się do tego przyzwyczaić.
Pani Faragonda.
Zapraszam do gabinetu. Mamy sobie wiele do powiedzenia.
To był pokój klubu Winx?
Zgadza się. Uczcie się pilnie, a może będziecie tak dobre jak one.
Dziękuję, że przyjęłyście moją propozycję pracy. Wasza obecność z pewnością pomoże uczennicom Alfei. Nasze podopieczne, które wkraczają w świat magii, powinny usłyszeć o przygodach wróżek Enchantix.
Mam ogromną nadzieję, że ich nie zawiedziemy.
Wystarczy, że będziecie sobą, dziewczęta. Zapomniałabym, to dla was.
O, małe skrzydełka Enchantix.
To są klucze do wnętrza naszej szkoły.
O! O!
Witajcie w sali zaklęć. Niewielu ludzi o niej wie.
Myślałam, że dobrze znam Alfeę, ale myliłam się. Co to za miejsce?
Mieści się tu cała historia magicznego wymiaru. Można by je nazwać Muzeum Magii. Jest tu przeszłość, teraźniejszość, a nawet przyszłość.
I my też. Jej!
Teraz jesteście gwiazdami, ale pamiętajcie o jednej najważniejszej rzeczy. Życie czarodziejki to niekończąca się podróż. Nigdy się nie kończy.
To znaczy, że nasze wysiłki, by stać się czarodziejkami Enchantixu, nie wystarczą?
Oto Księga Czarodziejek. Dowiecie się z niej, że każda transformacja jest inna. To nowe możliwości.
Nowe stroje! Muszę je zobaczyć.
Nie ograniczajcie się do obrazków, przeczytajcie ją, a odkryjecie, ile poziomów magii może osiągnąć czarodziejka. Za Enchantixem kryje się kolejny, Believix.
Believix?
Posiadacie ogromne moce. Jesteście tak silne, że stałyście się strażniczkami. Strażniczkami światów. Czarami wpływacie na przyrodę i technikę, ale dzięki Believixowi po raz pierwszy dostaniecie się aż do ludzkich serc, do uczuć.
Bycie wróżką Enchantixu jest fantastyczne, ale chcemy zostać Believix.
Z nowymi mocami będziemy mogły pomagać innym jak nigdy przedtem.
Moc Believix da wam nową energię oraz niezwykłe narzędzia do leczenia potrzebujących. Ale wszystko w swoim czasie. Kiedy nadejdzie pora, poznacie wszystkie sekrety Believixu. A póki co, czytajcie.
O! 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 Spokojnie, to tylko obrazy.
To portrety wrogów magicznego wymiaru, prastarych wiedźm, Trix, Lorda Dakara, Waltora, są tu wszyscy. Także zapomniane postacie, które mogą wam zaszkodzić w przyszłości. To są cienie Magiksu. To przez nie czarodziejki muszą wytwarzać mocniejszy blask.
A co jest tam?
Nie!
Kto to?
Nieważne, Bloom, chodźmy już. Twoje przyjaciółki czekają. Powinnyście trochę odpocząć. Jutro zaczynają się lekcje.
Denerwujecie się?
Okropnie.
Ale mam tu coś, co z pewnością poprawi wam humor. Słyszycie, chłopaki?
Cześć, księżniczki!
Brandon!
Są prawdziwi?
To nasi specjaliści. Powiedziałabym, że z krwi i kości, ale to nie najlepsze określenie.
Hej.
Mm.
O, o rany, strasznie przepraszam.
Tęsknię za tobą.
Ja za tobą też.
Świetnie wyglądasz, Muzo.
Ty też, ale wolałabym, żebyś był tutaj naprawdę.
Chcieliśmy was wesprzeć, ale Kodatorta zrobił wszystkim specjalistom niezapowiedziane testy.
Nie widzę Skaja. Chowa się gdzieś tutaj, mam rację? Wiem, że uwielbia mieć efektowne wejście.
Nie, nie tym razem, Bloom. Przykro mi. Ale zostawił dla ciebie wiadomość. Właśnie ją wysyłam.
Mam ją. Gdzie on jest?
Cześć, Bloom. Mam nadzieję, że się na mnie nie gniewasz. Odkąd zostałem królem Heraklinu, moje, nasze życie trochę się zmieniło. Ale, ale wiem, że mnie zrozumiesz. Mam nowe zadania i obowiązki, spotkania, audiencje i milion innych rzeczy, które mnie tu zatrzymały i nie pozwalają mi być z osobą, którą kocham najbardziej. Powodzenia w nowej pracy. Obiecuję, że wkrótce się spotkamy.
Klasa czeka, drogie panie. Słucham, z czego się śmiejecie?